A więc cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, jak już mogliście zobaczyć na początku. Yy, dzisiaj będą moje poranne obowiązki, które zazwyczaj robię codziennie. Więc teraz jesteśmy u jałówek. Przyszedłem już. Widać, o. Galę dzisiaj przymroziło. Jałóweczki są, trzeba by było im podgarnąć kukurydzę. Bo tak jak im dam, to zwykle im starcza na rano, wieczór jeszcze, ra-, czasami jeszcze, no czasami na tak na trzy karmienia, można powiedzieć. Im starcza. No. Nie wiem, czy mi się tak uda zabrać, bo zapomniałem łopatki. Chyba nie, to czekajcie chwilę. Tylko na sobie wiaderko. Wiaderko nasypane i teraz trzeba zapodać. O. O. I poranne obowiązki przy tym zrobione. Potem jeszcze doniosę tylko wody. Tu mają sól. I tak się prezentują. Więc no. Zabieramy się do kolejnych zwierząt. Teraz jeszcze wróciłem z powrotem na chwilę do kur. O, bo zobaczcie, o. Widać, zgłodniały już. One wszyscy wyjadzają ten pył. Nie, nie, kurki, zejdźcie. Zejdźcie, nakarmimy kury, to jest mieszanka. Głównie pszenica plus trochę paszy dla kurczaków, bojlerów, tej ostatniej trójka dla bojlerów i jeszcze yy, pasza dla kurczaków z, z futerkowa, taka naturalna. I trochę takich kurczaków, yy, takiej paszy zwykłej, yy, niby dla niosek, niby coś.
Przy okazji sobie wezmę jajeczka. Na razie idą na użytek własny, bo lęgi jeszcze nie planuję. Jak widać, zostały same w barwie kuropatwianej. I no. Jeszcze pójdziemy potem do kus, idę. I no, więc widzimy się już raczej u kus. No, jesteśmy już u kus. Jeszcze się odwołam do tego, że ostatnio któryś z widzów prosił o yy, codzienne obowiązki przy kozach i przy wietnamkach oddzielnie, a ja właśnie nagrywam ten odcinek jako codzienne obowiązki, yy, poranne, poranne w tym sensie, że poranne obowiązki. Widzę już, że którejś kozie się nudziło, będzie trzeba poprawić. O. Więc z tych porannych to jest o, uzupełniam paśniki sianem, patrzę, czy jest woda i to jest wszystko. A wieczorem jeszcze dodatkowo daję zboże, a to będzie w kolejnym odcinku. Więc no, ja za chwilę to naprawię i za chwilę się odezwę. Naprawione. Kozy, o, jest zadowolone, najedzone, więc dam im teraz sianka. Tylko muszę iść po widły, które pewnie zostały tutaj. Ależ oczywiście widły są tutaj. Kózki już zaczynają budować sobie wymię, więc zostało im już niedługo do wykotów w ogóle. Dawno nie było królika, została ostatnia samiczka, trochę brudno, ale no. Taka samiczka została ostatnia. Nawet gdyby ktoś chciał, to z chęcią bym odsprzedał, lecz tylko odbiór własny. Resztki dymi zostały. I no. Taki dzisiejszy rano sprzęcie, jak widzieliście zresztą już. Jednym słowem galancie przymroziło. Chyba z minus cztery było. W sumie co się dziwić, jest końcówka prawie grudnia.
Zastanawiam się, jak daleko, jak długo jeszcze wytrzymamy z codziennym dodawaniem filmów, gdyż skończyły mi się lekko zapasy, bo miałem kilka tam filmów zapasowych i mi się skończyły. I teraz będę leciał na bieżąco. Zadawajcie pytania do Q and A. Sorry, pamięć znów się skończyła, więc no, tyle im starczy siana. Już zwaliła sól. Takie resztki im tu pozostawały. Tak, aha. Co tam? Muszę jeszcze im iść po wodę. Ogólnie myślę, jakiś fajny pomysł możecie podrzucić. Wodę mam trochę daleko, żeby jakiś, nie wiem, jakby tutaj zrobić, żeby miał bliżej wodę. Liczę na, na to, że coś wam się uda wymyśleć. Mam tutaj taką górę dość dużą, więc tam mógłbym coś pokombinować, jakiś zbiornik i coś. Ale znowu tam podciągać, jeśli potem jakoś nalewać tę wodę. No nie wiem, fajnie było, żebyście coś wymyślili. Żebym nie musiał za każdym razem iść tak daleko. Jak widać, kozy są niezbyt oszczędne. Widać to po tutaj, po rozrzuconym sianie pod nogami. O, oczywiście tym chyba się się pić, więc idziemy nalać wodę. I tak przy okazji widać, ogródki są wysłomowane. Tak naprawdę to są moje ogródki, tylko ja w nich ingeruję. Kiedyś był pokazywany na którymś z filmów ogródek mojej mamy i babci, można powiedzieć, więc mogę, mógłbym go też pokazać, jeżeli byście chcieli, ale no, musicie chcieć. O, kran nie zamarzł albo już odtajał, pewnie od słońca, które ładnie świeci. Na początku wlewam wodę po trochu, a żeby wypłukać trochę. O, tu przeleję może, o, bo się słabo wypłukało. O, powiedzmy, że trochę lepiej. I leję.
No, takie wiaderko prawie codziennie muszę nalać każdej, więc trochę jest tego do noszenia. Jeszcze jak chodziłem na pastwisko, to woda im starczała prawie na tydzień, bo wiadomo, zielonka, tam więcej jest wody, a jak siano czy owiec, no to wiadomo, mniejsza zawartość wody i dlatego więcej wody piją. No to jest dwanaście, dwanaście i dwadzieścia chyba litrów. Dobra, ja teraz to będę nosił na dwa razy, więc odezwę się, jak już będą wiaderka u kóz zaniesione. Jestem już z wodą u kóz. Im na pewno chce się pić, bo one wypiły już. Wczoraj miały resztę, ale już mówię, dobra, zostawię na rano. To będzie więcej obowiązków trochę. Wszystkim trochę chce się na pewno pić, ale tym najbardziej. Zresztą one są kotne, w zaawansowanej, można powiedzieć, ciąży. Dobra. Dołożymy im jeszcze trochę siana zaraz. O, bo widać. Tamte jedzą mniej, bo tu jest na raz, dwa, cztery, na siedem, a tu na trzy kozy, taki sam paśnik, więc wiadomo, kto wyje szybciej. Wiem, że tam ostatnio był filmik. Inaczej trochę były te paśniki, ale zauważyłem, że trzeba je lekko zmienić dla mojej wygody. I też kozy nie, nie wszystkie się dobrze dogadują, więc tak to musiało wyglądać. No i z moich porannych obowiązków to już jest na tyle. Czasami jeszcze idę do kurczaków, ale tamte mam zasypowe, które raz na kilka dni wymieniam, więc no. To już będzie na tyle. Zostawcie subskrypcję na tym kanale, jeżeli jesteście nowi, aby nie przegapić kolejnych filmów, które mam nadzieję, że Was zainteresują. Piszcie w komentarzach pytania jeszcze raz do Q and A. Pa-, patrzcie dokładnie w każdy opis filmu, bo tam są czasami jakieś rzeczy, które bym zapomniał dopowiedzieć albo coś. Więc zapraszam też w opis, żeby zajrzeć tylko i piszcie pytanie najważniejsze. Jak najwięcej pytań różnorodnych mogą być. Postaram się na nie poodpowiadać, więc no.
Teraz, teraz ten, jeszcze łapka w górę, aby jak najwięcej osób mogło zobaczyć moje filmy i mogło się cieszyć z oglądania, jeżeli się cieszy. I tu już kur nie mam, na razie skończyłem i najwyżej kochiny tu będą potem, ale na razie nie, więc no, na razie i cześć.